Czy mamy kogoś na pokładzie, co ma problemy z osteoporozą, ze stawami, jakieś tematy reumatyczne i tego typu pochodne? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu. Zostańcie do końca, polecę Wam patent, albo od razu Wam go polecę, a później rozszerzę, rozwinę, co z tym można zrobić, jak to działa. Tym patentem jest Lava Pure uszlachetniony zeolit, który stosuję już 5 lat, a wiem, w jakiej kondycji były moje stawy na początku przed stosowaniem, gdzie praktycznie wszystko strzelało. Jak wchodziłem po schodach, to był jeden wielki chrupot. No to są przede wszystkim, kochani, minerały, których nam brakuje, których nie mamy w jedzeniu, w pożywieniu, a właśnie Lava Pure dodaje tych minerałów, uzupełnia niedobory. Co więcej, są one bioprzyswajalne. Czy jest to prawdziwa petarda dla naszego organizmu? Petarda, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. I to nie są tylko opowieści, bo jest mnóstwo ludzi, którzy już powychodzili z poważnych zachorowań właśnie reumatycznych po stosowaniu lawy i mówią o tym głośno. Ale gdyby dla tych niedowiarków, którzy nie wierzą, to potwierdzają to badania kliniczne 25 lat przez lekarzy, że faktycznie to odbudowywuje tkankę chrząstną 7% w skali roku. A jeżeli nie uzupełniacie tych właściwych minerałów, nie macie tego spożywienia, a mamy to wszystko powyjaławiane tak, te gleby, że mało jest tych minerałów w pożywieniu, to wasza tkanka chrząstna spada chyba około 3 albo 4%, już teraz nie pamiętam, ale to też jest potwierdzone badaniami, możecie sprawdzić, zweryfikować. Więc ludzie, jak doczekają wieku starszego, żeby nie powiedzieć starości, no bo starość, no wiadomo, dla każdego jest inna. Może być 80-latka, która skacze na spadochronie i na bungee, ćwiczy w klubie fitness, a może być facet w wieku 40 lat, który ledwo zipie, ma garba. I to wiecie, ma garba, bo ma dużo problemów, emocji, złe odżywianie, brak ruchu. Jest dużo tego powodów. W każdym razie już płynąc do brzegu, to jeżeli macie problemy z tymi tematami, to polecam Wam przekonać się i zastosować sobie Lava Pure. Jeżeli nie Lava Pure, to coś innego, co Wam dostarczy minerałów. Możecie poszukać coś z dobrego źródła, bo to jest chyba kluczowe w tym wszystkim, na pewno kluczowe. Ale gdybyście chcieli z mojego polecenia, mogę Wam to zarekomendować, tylko wtedy potrzebuję Wasze serduszko, udostępnienie, komentarz i krótką wiadomość na priv, Reumatyzm, osteoporoza, cokolwiek. I na to hasło podeślę Wam to, co się mnie sprawdza, wielu osobom. Ale jeszcze pamiętajcie o jednej rzeczy, że żeby coś zaczęło działać, trzeba to regularnie stosować. Niby takie proste, ale zdarza się, że zamawiacie lawę, zapominacie o niej, no i sobie leży i czeka na odpowiedni czas. Ale kiedy jest odpowiedni czas? W tym momencie, tu i teraz. To jest najlepszy czas, żeby zacząć działać. Także kochani, życzę Wam działania w tych rzeczach, bo jeżeli Wy nie dołożycie w to swojego zaangażowania, to nikt Wam nie będzie nasypywał proszku i za Was to spożywać. Wy to musicie sami zacząć stosować i wtedy będą efekty. I co? Miejcie wspaniały, cudowny dzień. Cześć.